Okazało się, że część z elementów powtarza się i, i, i budzi nasze wątpliwości. Chodzi tutaj przede wszystkim o klauzule na wyłączność, które powiązane są z różnego rodzaju em, sankcjami. Przede wszystkim chodzi o sankcje finansowe za złamanie klauzuli wyłączności, czy też sankcję najbardziej daleko idącą, czyli sankcję zerwania umowy. W naszej ocenie tego typu instrumenty powinny być tak naprawdę zrównoważone do stopnia naruszenia klauzuli wyłączności, czyli częstotliwości, czy też ilości mleka sprzedawanego innym odbiorcom. Innym elementem, który, który wzbudził nasze wątpliwości, to było połączenie klauzuli wyłączności z jakimkolwiek zakazem prowadzenia rozmów handlowych z innymi potencjalnymi odbiorcami mleka. No to wprowadza daleko idące ograniczenie dla rolnika, który tak naprawdę nie może podpisać listu intencyjnego, czy też w ogóle prowadzić negocjacji co do tego, że mógłby zmienić swojego odbiorcę. Innym, innymi elementami, które badaliśmy, które wzbudziły nasze wątpliwości, to była kwestia jednostronnego przyznawania sobie uprawnienia przez mleczarnię do rozwiązania umowy przy jednoczesnym braku takim, takiego elementu przyznanego swoim dostawcom, w szczególności za ciężkie, za ciężkie naruszenia związane z dostawami mleka. Dalej były problemy, wątpliwości dotyczące kwestii związanych z weryfikacją produktu, który został dostarczony do przetwórni. A mianowicie cena mleka ustalana jest albo w sposób stały, co jest bardzo rzadkie, w zasadzie nie spotkaliśmy się z taką sytuacją, albo poprzez określenie mechanizmu, który uwzględnia sytuację na rynku, ale też przede wszystkim jakość tego mleka. I teraz chodzi o to, żeby jakość została przebadana i żeby rolnik w przypadku wątpliwości co do tego, czy w laboratorium przetwórcy to badanie zostało przeprowadzone w sposób rzetelny, miał możliwość sprawdzenia tego, zweryfikowania w niezależnym laboratorium. Chodzi też o to, żeby jasno określić koszty, gdyby miały być ponoszone przez obie strony bądź tylko przez dostawcę, jakie to są koszty i, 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 i kto je będzie tak naprawdę realizował.